Najcenniejsze w tej pracowni jest
Maszyna hydrostatyczna.
Magiczny dywan. Klatka Faradaya.
tablet.
Włosy staną mi dęba.
Za naszych czasów, bo jestem z takiego pokolenia, że jeszcze pamięta, takie zielone pracownie były po prostu nie do pomyślenia. Na chwilę obecną to jest kosmiczny przeskok, który dokonał się w przeciągu ostatnich kilku lat.
Ten przeskok inicjuje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. To już piąta edycja konkursów Zielona Pracownia. Tym razem nagroda i dotacja trafiła do szkoły w Janowicach.
Bardzo się cieszę, że kolejna w gminie Bestwina, czyli wszystkie szkoły w Bestwinie mają już zieloną pracownię. Młodzież może się uczyć chemii, fizyki, geografii w sposób taki, którego często my nie mieliśmy możliwości, doświadczając, widząc, bawiąc się i ucząc. To jest niezwykle fajne, świetny projekt. Gratuluję panu wójtowi, gratuluję przede wszystkim całej kadrze szkoły dobrze przygotowanego projektu i zwycięstwa w konkursie i dzisiejszego otwarcia nowej zielonej pracowni w Janowicach.
Bardzo dużo się zmienia. Przede wszystkim dzieci się zmieniają, oczekiwania tych dzieci się zmieniają i żeby zachęcić ich do nauki, do rozwijania, my musimy być otwarci na ich pomysły, na ich oczekiwania, więc na każdej lekcji nie ma wykładów, nie ma prowadzenia akademickich wykładów, tylko jest doświadczanie, eksperymentowanie, więc muszą mieć ciekawe metody prowadzenia zajęć, a także pomocy dydaktyczne, które są atrakcją na lekcjach. To dobrze wpływa na zapamiętanie, utrwalanie i tą wiedzę, którą mają tak zwaną nabytą na życie.